Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie zaprezentuję Wam kartę sieciową od Edimaxa, model EW7833AXP z serii AX3000. Kartę za chwilkę sobie zobaczycie. Najpierw sobie powiemy o parametrach technicznych tej karty, to co się znajduje na opakowaniu, potem pokażę Wam stronę producenta tego urządzenia, co producent pisze o tej karcie sieciowej, ale już mogę Wam powiedzieć, że to naprawdę jest rewolucyjna karta i bije na głowę nie tylko karty, inne karty bezprzewodowe, ale również karty sieciowe. W tym zestawie AX3000, w tej całej serii AX3000 wchodzi jeszcze w skład router BR6473AX, który mam również pokazany na swoim kanale. Te dwa urządzenia ze sobą będą współpracowały w taki sposób, że słuchajcie, osiągniecie najlepsze efekty. Skąd tak duże efekty, skąd taka duża różnica i skąd w ogóle to pomysł, że karta sieciowa może być lepsza i szybsza od karty przewodowej? Słuchajcie, sieci ethernetowe mają sporo ograniczeń. Sporo ograniczeń na przykład co do długości przewodu, tej skrętki, o której mowa, co do jakości skrętki. No i oczywiście same urządzenia. To, że macie kartę sieciową gigabitową, nie znaczy, że taką prędkość osiągniecie. Tak czy inaczej, nawet jeżeli macie bardzo dobrej jakości karty sieciowe, zresztą polecam Wam zobaczyć, jaki jest koszt karty sieciowej na przykład z procesorem Intela, albo karty sieciowej, która jest przeznaczona do serwerów, a zwykłej sieciówki za tam, nie wiem, 15-20 zł, którą możecie kupić pod komputer stacjonarny. Tak, ta karta, bo tego nie wspomniałem, jest pod PCI Express 1 lub 4 i słuchajcie, no ewidentnie jest przeznaczona do komputerów stacjonarnych. Na ten moment pytałem, czy jest coś pod USB 3.0, ale niestety jeszcze producent tego nie wydał. Taką dostałem odpowiedź od producenta, także spokojnie ta seria AX3000 na pewno będzie się rozwijała. No i słuchajcie, dlaczego bije zwykłą skrętkę na głowę? No, skrętka daje Wam możliwość do 1 gigabita, tak zachowując nawet te wszystkie parametry, które tam są potrzebne, to macie 1 gigabit. Tu macie 3 gigabity. Słuchajcie, z tyłu jest napisane nawet, jest takie porównanie. I jest oczywiście porównanie do sieci bezprzewodowej między AC a AX, czyli Wi-Fi 6. Tutaj na AC osiągniecie troszeczkę ponad 1 gigabit, tu na AX osiągacie 3 gigabity. Słuchajcie, no bije na głowę wszystkie sieciówki, bije na bezprzewodowe, no i oczywiście wszystkie sieciówki przewodowe.
I tu pewnie ktoś zaraz mnie upomni, że są karty sieciowe 10-gigabitowe dostępne na rynku dla zwykłego użytkownika. Tak? Są takie karty? Zgadza się? A widzieliście takie switche? Też są, tylko widzieliście ich ceny? A w ogóle widzieliście parametry, jakie muszą spełnić, na przykład sama skrętka komputerowa, na jaką długość możecie, odległość możecie taką sieć 10-gigabitową prowadzić? Polecam sobie zobaczyć, bo to naprawdę są duże obostrzenia, żeby takową sieć 10-gigabitową mieć i żeby ona funkcjonowała poprawnie. A tutaj wystarczy tylko tą kartę sieciową podłączyć do komputera, skonfigurować ją, po prostu zainstalować sterownik i tyle, słuchajcie, i działa poprawnie, macie 3 gigabity. Oczywiście jeden warunek, wasz router też musi mieć taką prędkość. Też musicie z taką prędkością nadawać i słuchajcie, musi być w technologii Wi-Fi 6. Teraz przyjrzyjmy się parametrom tej karty. Dual Band Wi-Fi 6 i Bluetooth 5, czyli karta nadaje również w technologii Bluetooth. Czemu 5, a nie 4.2? Tutaj mamy odpowiedź z tyłu. Porównanie Bluetooth 5 kontra Bluetooth 4.2. Na przykład w prędkości jest dwa razy szybsza. Bluetooth 5 2 megabity, Bluetooth 4.2 1 megabit. W odległości w przypadku Bluetooth 5 40 metrów, w przypadku Bluetooth 4.2 10 metrów. To mówi samo za siebie, słuchajcie, czterokrotnie większa odległość, dwukrotnie większe działanie. Tu musiało być zastosowane Bluetooth 5, zwłaszcza że komputery stacjonarne zazwyczaj stoją w jakichś takich średnio dostępnych miejscach, pod biurkiem, dlatego też ta technologia Bluetooth narażona jest na pewne niedogodności i stąd zastosowanie tej technologii Bluetooth 5. Powtórka. Dual Band Wi-Fi 6 i Bluetooth 5, PCI Express, czyli do komputerów stacjonarnych. Co dalej? AX3000 seria, Bluetooth 5.0, no to mówiłem, sieć AX, czyli Wi-Fi 6, PCI Express 1 razy 1 razy 4 kompatybilne. I teraz tak, słuchajcie, bo tutaj jest jeszcze taka zaznaczona takim pomarańczowym kolorem, zresztą widzicie to teraz, takim pomarańczowym kolorem zaznaczony jest śledź. Śledź dlaczego? Ponieważ tutaj są zastosowane dwa rodzaje śledzi, zresztą już Wam pokażę to. Jest śledź taki standardowy, o, od razu zobaczycie kartę, zamierzałem ją pokazać trochę później, no ale dobra. Jest standardowy śledź, słuchajcie, taki, widzicie? I to jest do zwykłych komputerów stacjonarnych. Ale producent dodał również taki śledź Taki mniejszy śledź. On jest znacznie krótszy tutaj i on stosowany jest często albo w tych obudowach slim, albo słuchajcie, stosowany jest w serwerach. Serwery z reguły są płaskie, tam powiedzmy wielkości 1 czy tam 2U. I teraz tak podłączona karta, po prostu ten śledź byłby za duży, dlatego też stosowane są te mniejsze śledzie, o zobaczcie, które pozwolą na podłączenie do serwera. Czy to się do serwera stosuje? Słuchajcie, no wszystko zależy od waszej konfiguracji, od waszej firmy. Ogólnie rzecz biorąc, w serwerach sieci Wi-Fi się nie stosuje. Ale przy takiej prędkości 3 gigabity to może warto. Może warto to w ogóle przemyśleć. To w ogóle byłaby ciekawa opcja, gdyby serwery łączyć, zwłaszcza te mniej obciążone, bo tu jeszcze kwestia byłaby obciążenia, bo wspominałem o kartach sieciowych serwerowych. One mają naprawdę niesamowite możliwości, jeżeli chodzi o obciążenie, bo tam przychodzi bardzo dużo zapytań do serwera. No ale właśnie, czy do każdego serwera przychodzi tyle zapytań? Wiecie, inaczej będzie pracował serwer w firmie, gdzie tam na przykład jest ileś tam odpytań na sekundę, choćby do CRM-a, tak? Albo do serwera domeny, a inaczej jest jakiś serwer w, nie wiem, jakimś banku albo w Google, tak? Tam jest naprawdę mnóstwo tych sesji nawiązanych, mnóstwo odpytań i z reguły takie karty do domowego użytku to spaliłyby się po pierwszej godzinie zapewne. Dlatego też tutaj kwestia wydajności jest bardzo ważna, ale nie każdy serwer jest tak samo obciążony. I tak jak mówię, może się okazać i bardzo często się okazuje, że nawet takie małe serwerownie, słuchajcie, które mieszczą się, mają jakąś tam szafę, nawet 42U, czy nawet dwie szafy, to widziałem często w sklepach, takich sieciówkach, gdzie gdzieś tam na zapleczu jest taka szafa, no to słuchajcie, prowadzenie instalacji ethernetowej między switchem, serwerem i tak dalej, i tak dalej, to no jest troszeczkę pracy, tak? Przecięcie takiego kabla dramat, cały sklep stoi, czy tam cała firma stoi. No i oczywiście ta prędkość, tak? A tutaj za pomocą Wi-Fi jesteście w stanie zestawić to połączenie. Słuchajcie, ono będzie działało dobrze, możecie to połączenie ukryć. Ono jest zabezpieczone najnowszymi kluczami WPA3, także jest bezpieczne. Ono jest zabezpieczone specjalnym kluczem WPA3, także jest bezpieczne. No powiem Wam, że warto się zastanowić według mnie.
nad zastosowaniem takiego rozwiązania. A jeżeli chodzi o kwestię jeszcze bezpieczeństwa, bo ktoś zaraz mi powie, no tak, słuchaj, ale kabel to się tak nie da podsłuchać, no to trzeba by było jakoś rozciąć i tak dalej. To nie jest prawda, słuchajcie, jeżeli macie super zabezpieczoną sieć, ale gdzieś wystawiony, powiedzmy, switch, no to wystarczy się wpiąć kablem. Ostatnio widziałem właśnie w jednym z biur, no powiedzmy takim ala biurowcu, ważne firmy typu kancelaria, jakieś tam inne sklepy i tak dalej. Słuchajcie, oni wszyscy korzystali z jednego domowego routera, żeby nie było, nawet access pointa domowego i wszyscy byli wpięci kabelkami, a to było na klatce, także jakby ktoś podszedł z laptopem albo z taką małą jakąś kartą sieciową, to mógłby się tam wpiąć, bo miał USB, także słuchajcie, naprawdę no takie rzeczy się czasami widzi, jeżeli chodzi o sieć, że zestawienie połączenia Wi-Fi 6 o zwiększonym bezpieczeństwie szyfrowania myślę, że jest znacznie lepszym rozwiązaniem, no i oczywiście bezpieczniejszym. No ale dobra, patrzymy dalej. Co tu mamy? Tu Wam już wszystko powiedziałem. Aha, oczywiście karta kompatybilna jest ze wszystkimi innymi sieciami, tak? A, B, G, N, A, C, no i oczywiście AX. MU-MIMO Technology Full Speed Wi-Fi. No, oczywiście. Co jeszcze takiego istotnego jest? Tutaj już jest wszystko, tutaj nie ma więcej nic. No i z tej strony takie podsumowanie tych prędkości, tych osiągów w porównaniu ze współczesnymi technologiami, które są w standardzie w tej chwili. Dobra, co mamy w opakowaniu? W opakowaniu mamy taką oto kartę sieciową. Zobaczcie. Ona ma taki duży radiator, ona się troszeczkę grzeje, ta karta. No, z racji w ogóle urządzeń, które tutaj są zastosowane. Jak to w ogóle tak patrzę, to to prawie jak procesor wygląda, słuchajcie, na takiej podstawce. Mam nadzieję, że wy w tej chwili też to widzicie. Na pewno widzicie, bo te zdjęcia zamieściłem. No dobrze, dalej wejście na anteny. No i oczywiście ten śledź, o którym wspominałem. Tutaj ten radiator możecie odkręcić, są śrubki zastosowane. Możecie go odkręcić i na przykład wymienić pastę. Tutaj jest zastosowana taka gąbka specjalna, która odprowadza to ciepło, ale z czasem ona może tutaj dobrze nie stykać. Może być problem z tym odprowadzaniem ciepła, więc jeżeli ta karta Wam się grzeje, to słuchajcie, warto jest tą gumkę wymienić albo powiedzmy zastosować pastę termoprzewodzącą. Co jest jeszcze w komplecie? Anteny. Dwie anteny, słuchajcie, tak wyglądają.
Standardowe anteny. Wkręcacie. Oczywiście obydwie. No i ok. Możecie sobie tu ustawić, dostosować. Ale co jest jeszcze fajnego, bo słuchajcie, na pewno jeżeli komputer stoi gdzieś pod biurkiem, w trudno dostępnym miejscu, to a jeszcze dodatkowo występuje, tak jak u mnie, zobaczcie, szereg różnego rodzaju zakłóceń. Teraz wyobraźcie sobie, że pod tym wszystkim stoi komputer z Wi-Fi 6, no i ja będę oczekiwał, żeby to działało wszystko z najwyższą prędkością. No to może być problem z tak małymi antenkami. I dlatego producent zastosował taki oto adapter. I to jest naprawdę fajne rozwiązanie. Już Wam pokażę. To muszę wyciągnąć z opakowania. Taki oto adapter. Słuchajcie, te kabelki podłączacie przykręcacie po prostu do karty sieciowej w ten sposób. O, cyk. Zakręcacie. Jest coś w rodzaju, powiedzmy, takiej anteny zewnętrznej. Dobra, nie w tą stronę kręcę. Jest. O, zobaczcie. Przykręcacie w ten sposób. Oczywiście kabel prostujecie, możecie gdzieś wystawić wyżej. Następnie cała ta podstawka jest namagnesowana. Więc jeżeli postawicie na obudowie komputera, czy gdziekolwiek indziej, gdzie jest magnes, to po prostu ta podstawka się mocniej przytwierdzi do tej powierzchni. Jeżeli macie na przykład jakiś stół albo coś, co nie jest magnetyczne, nie jest metalowe, o tak miałem powiedzieć, to tutaj jest taka specjalna powłoka antypoślizgowa, także ona się nie zsunie. No i oczywiście do tego dokręcacie anteny. Zobaczcie. Na dobrą sprawę, słuchajcie, tu są takie otwory. Możecie to też powiesić na ścianie, w najgorszym razie nawet do sufitu. Także całkiem dobre rozwiązanie. I dodatkowo w zestawie jest jeszcze kabel, dodatkowy kabel zasilający. Zobaczcie. O. I ten kabel podłączacie tutaj, z tej strony. O. Karta tak się prezentuje. Słuchajcie, technologię znacie. Co tutaj jeszcze mam? A, mam jeszcze instrukcję obsługi.
Jak podłączyć kartę. Po filmie wrzucę Wam skan tej instrukcji obsługi. Dobrze, kończąc ten film, słuchajcie, mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym rozwiązaniem, tą kartą sieciową. Jak dla mnie to, słuchajcie, według mnie oczywiście, panuje taki wyścig technologiczny. Na starcie tego wyścigu stanęły trzy technologie. Technologia Wi-Fi, która wcześniej była jakby naznaczona troszeczkę na takie pewne, no, była na gorszej pozycji, tak, bo wychodziła z dużo niższą prędkością, była podatna na różnego rodzaju ataki. Pamiętamy na przykład szyfrowanie web, gdzie można było w dość szybki, prosty sposób złamać takie szyfrowanie. Czyli powiedzmy ta technologia na początku, ta technologia Wi-Fi była mocno niedopracowana. Do startu stanęła też technologia ethernetowa, tak, wypierając na przykład takie połączenia jak połączenia koncentryczne, które w ogóle nie miały szansy bytu. No i oczywiście stanęły w szranki światłowody. Jak na razie ten wyścig oczywiście wygrywa światłowód. No z różnych parametrów, czy to odległościowych, czy prędkości, bo sam kabel, jeżeli poprowadzicie sobie infrastrukturę światłowodową, to sam ten kabel światłowodowy, ten światłowód poprowadzi praktycznie dowolną prędkość. Wszystko jest zależne od tego, jaki jest nadajnik i odbiornik po obu stronach tej instalacji tego kabla. Ale bardzo szybko goni technologia Wi-Fi. Technologia ethernetowa stanęła w miejscu troszeczkę, no, z punktu widzenia w ogóle no, pewnych ograniczeń technologicznych. Ale tutaj wykorzystała tą lukę technologia Wi-Fi i słuchajcie, Wi-Fi 6, która za chwilę będzie masowo stosowana. Zobaczycie jeszcze rok, 2 lata, zwłaszcza jakby weszło LT, to znaczy weszła technologia 5G, wtedy będziecie potrzebować naprawdę bardzo szybkich urządzeń, tam będą dużo większe prędkości, więc żeby te wasze komputery połączyć w miarę szybko, to znaczy jak najszybciej, w miarę bezproblemowo, będzie wchodziła technologia Wi-Fi 6 i warto w nią już teraz zainwestować, żeby się przygotować na ewentualne wejście większych, dużo większych prędkości. No i teraz tak, ta karta sieciowa to jest naprawdę świetna odpowiedź, jeżeli chodzi o komputery stacjonarne. Czekam z niecierpliwością, aż edimax wyda odpowiednik tej karty pod laptopa.
No słuchajcie, fajnie by było, żeby w ogóle tą kartę można było nie tylko pod USB podłączyć, ale po prostu wymienić fizycznie w interfejsie karty sieciowej w środku, w laptopie. Parę śrubek, ściągacie obudowę, zresztą jak będzie taka opcja, to Wam pokażę, jak to się robi. I macie Wi-Fi 6. No i jeszcze producent tego nie wydał. Myślę, że niebawem takie rozwiązanie będzie, zwłaszcza jak producenci dojrzą ogromne możliwości, jakie Wi-Fi 6 niesie za sobą. No i jeżeli to się stanie standardem powszechnie używanym, to tych urządzeń na pewno będzie sporo, a ja będę to śledził, żeby Wam pokazać. Także jeżeli chodzi o drugie miejsce w tym wyścigu, to myślę, że spokojnie Wi-Fi w technologii szóstej, w tej wersji szóstej będzie wygrywało ze skrętką komputerową. Zwłaszcza, że jeżeli producenci poszliby również na przykład w technologię Wi-Fi 6 w kamerach bezprzewodowych i innych urządzeniach, tak jak w tej chwili, to naprawdę praktycznie zrewolucjonizuje to sieci, zwłaszcza te małe sieci, ale nawet te małe sieci firmowe, tak? Nie tylko sieci domowe. No dobra, bo się znowu rozgaduję. Słuchajcie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tą oto kartą. Zapraszam Was na testy. Na testy, już Wam powiem, jakie to będą testy. Niestety teraz tego routera BR6473AX, o którym wspominałem na początku, nie mam, bo tutaj pokazałbym Wam największą prędkość, jaką możecie osiągnąć, ale pokażę Wam taki oto access point, który jest, słuchajcie, przeznaczony do usług biznesowych. edimax Prime CAX 1800. Tutaj i też oczywiście działa w technologii Wi-Fi 6, 1800 megabitów, czyli prawie 2 gigabity. Słuchajcie, zostawimy sobie połączenie między dwoma takimi kartami z wykorzystaniem tego access pointa. Spróbuję zestawić bezpośredni tunel między urządzeniami, nie wiem, czy mi się uda, więc na razie o tym Wam nie będę mówił, ale faktycznie testy będą wykonane. Myślę, że testy będą bardzo ciekawe, także zapraszam Was również na ten film. No i oczywiście na wszystkie filmy na moim kanale. Jeżeli to, co robię, Wam się podoba, zachęcam do lajkowania, subskrypcji i ogólnie do Waszej aktywności, bo dzięki tej aktywności, jeżeli kanał się rozwija, to ja mogę takie urządzenia Wam pokazywać. W ogóle producenci chcą wtedy ze mną rozmawiać i takie rozwiązania, takie nowinki techniczne mogę prezentować na swoim kanale, jednocześnie Wy możecie z tego korzystać. Dzięki za poświęcony czas. Jeszcze raz zachęcam do lajkowania, subskrypcji i do zobaczenia w następnych moich filmach. Cześć!